Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj już puste opakowanie, ponieważ Powerbank Xiaomi wersja druga, dwadzieścia tysięcy amperogodzin. Już tutaj wszystko z niego wyciągnąłem. No tak na razie wygląda opakowanie. Ładne i proste, nie? Tutaj nic więcej nie trzeba. Była również instrukcja w języku chińskim. No jak ktoś rozumie, jak ktoś rozumie, to mu się przyda. Mi się za bardzo to nie przydało. No cóż, takie życie. Co jeszcze było w opakowaniu? Hmm. Był w opakowaniu taki króciutki przewodzik. Króciutki, bo jakieś trzydzieści centymetrów, U S B C na U S B, ale krótki i dosyć cienki. No i oczywiście nasz powerbank. Powerbank, który jest taką małą cegłą. No tutaj już e, waży to sporo. Zaraz zobaczycie ile. Sprawdźmy sobie tylko wymiary. sto pięćdziesiąt cztery na siedemdziesiąt dwa na dwadzieścia osiem milimetrów. I waga, zobaczmy sobie jeszcze wagę, wyzerujemy, ileż to waży, zero cztery cztery cztery, zero cztery cztery cztery, więc niecałe pół kilograma, no to, to już jest co dźwigać, ale dwadzieścia tysięcy amperogodzin, siedemdziesiąt cztery watogodziny, trzy przecinek siedem wolta i mamy tutaj trzy porty, dwa razy U S B plus jeden U S B C. Całość jest wykonana z takiego matowego tworzywa, ciężko rysującego się. Ja tego powerbanka mam, no myślę, że już z pół roku prawie. I jak widzicie, na tych wszystkich ściankach za bardzo nie widać, żeby on był używany, nie? Tutaj mamy włącznik, który jeśli naciśniemy, to tutaj pokażą nam się, pokaże nam się stan naładowania akumulatorów. W tym momencie widać trzy diody, czyli siedemdziesiąt pięć procent. I wejście, przepraszam, wejście, wyjście U S B C i te dwa to są wyjścia, więc maksymalnie możemy wyciągnąć z tego powerbanka siedem, przepraszam, wróć, czterdzieści pięć watów i możemy trzy źródła ładować, czy skorzystać z trzech portów wyjściowych jednocześnie, lub też ładować go i jednocześnie ładować nim. Ta strona również Takie tworzywo lustrzane, jak widzicie, strasznie palcujące się, więc tutaj raczej czystości na tym nie uzyskacie. No i dobra. I teraz kwestia ładowania. Kwestia ładowania. Użyjemy sobie tutaj przewodu troszeczkę grubszego, ponieważ no, chcę sprawdzić oczywiście, co się uda nam tutaj wyciągnąć z niego. E, mam tutaj ten miernik i podłączymy sobie może pierwszy telefon, czyli Samsung. Zobaczymy, w jaki tryb tutaj nam wejdzie. Ops. I wskakujemy od razu w niecałe dziewięć woltów, jeden przecinek sześć ampera, czyli czternaście watów. Czyli szybkie ładowanie i bardzo dobrze. E, dobra, to teraz jeszcze Xiaomi. Xiaomi. Co nam pokaże? Zastanawia się jeszcze. I weszło w sześć przecinek dwa wolta, dwa przecinek pięć ampera, również ponad piętnaście watów, czyli też te szybkie ładowanie. I o to chodzi. No i teraz zobaczmy w takim razie jeszcze opcję taką, kiedy będziemy ładować jeden telefon. Szybko podłączymy sobie tutaj jeszcze U S B C, jeśli się zmieszczę. No, ciasno. Kurde, nie wejdę. Dobra, nie wejdę, nie wejdę. Dobra, trzeba to wyciągnąć. Czyli podłączymy normalnie i podłączymy sobie tutaj U S B C. I tutaj mamy szybko wędrujące te kreseczki, więc jest to szybkie ładowanie. I zobaczmy jeszcze w tym samym czasie Samsunga, co też on nam powie. Szybkie ładowanie na dole. No, szybkie ładowanie, czyli również zasuwa tak jak być powinno. Pamiętajcie, że ten port U S B C również możecie wykorzystać, ponieważ on jest wysokoprądowy. Możecie również to wykorzystać do ładowania laptopów. Sprawdzałem przy laptopach Xiaomi, elegancko działa. Wtedy potrzebujecie tylko przewód U S B C na U S B C. Tyle w temacie. Polecam, to jest mój drugi powerbank od Xiaomi. Nigdy też nie miałem problemu na lotniskach. Słyszałem kiedyś, że są jakieś problemy powyżej dziesięciu tysięcy amperogodzin. Nie miałem, brałem go do, do kabiny i przechodziło wszelkie kontrole, więc nie ma problemu. Tyle w temacie. Polecam, polecam, jeszcze raz polecam.
Starczy Wam na wiele, wiele ładowań, nawet takich cegieł, jak tutaj pokazywałem przed chwilą. Do zobaczenia.